Myślicie o przesiadce do samochodu elektrycznego, ale przerażają Was ich ceny? W Polsce znajdziecie coraz więcej samochodów na prąd, które nie zrujnują domowego budżetu. Jakie jest top 10 najtańszych samochodów elektrycznych nad Wisłą? Numer 10 Opel Mokka Electric 130 tysięcy. Numer 9 Opel Corsa Electric 129 900. Następnie Peugeot E208 za 129 100 zł. Miejsce siódme to Opel Frontera 125 900 zł. Pozycja szósta to Renault 5 E-Tech Electric za 120 900 zł. Czołową piątkę otwiera Citroen EC3 Aircross za 120 800 zł. Czwartym najtańszym samochodem elektrycznym w Polsce jest schodzący powoli z rynku z coraz większymi promocjami Nissan Leaf za 110 100 zł. Podium otwiera Citroen EC3 za 107 950 zł. Tańszy jest Hyundai Inster za 103 900 zł. Natomiast najtańszym elektrykiem w Polsce jest Dacia Spring za jedynie 76 900 zł. Co ciekawe, chiński MG4 niedawno wypadł z tego grona, spadając na 11 miejsce, bowiem jest o 900 zł droższy od elektrycznej Mokki. Pamiętajcie też, że program Nasze Auto pozwala na dopłaty do samochodów elektrycznych nawet do 40 tysięcy złotych, co znacząco obniża ceny wszystkich podanych przed chwilą modeli. Więcej o programie i dokładne informacje o omawianych samochodach znajdziecie na naszym serwisie.